Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy sobie naszą przygodę z Old Skies po tym, jak w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, kim jest Pi Sycamore i teraz mamy okazję nawet z tąże właśnie osobą przebywać w jednym pomieszczeniu, obserwować ją przy pracy, bo oto bowiem tutaj znajduje się właśnie ta osoba, o której mowa. A my możemy podziwiać coś, za co pewnie Imani dałaby sobie niejedną rzecz zrobić, bo do, ma, możemy obserwować pracę jej y, artysty, poszukiwanego, poszukiwanej właściwie przez nią artystki na własne oczy. Zobaczymy, czy tu Imani zaraz nie wpadnie gdzieś przez drzwi. Nie byłbym zdziwiony, gdyby to się stało, szczerze mówiąc. No a my póki co kontynuujemy naszą zabawę. Zobaczymy, co ciekawego namaluje e, Pi Sycamore w tym przypadku. No a was oczywiście, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji kanału. Będzie mi mega miło, jeżeli klikniecie subskrybuj właśnie w tym momencie. Dzięki wielkie z góry za to, a my przechodzimy do akcji.
Paula?
Paula.
Yes?
Oj, to był przypadek. Ja klikam czasami spację, kiedy myślę, że ona pozwoli mi przejść do kolejnej linijki dialogowej i potem takie właśnie lapsusy wychodzą. A nie jesteśmy aniołem, to już chyba przeszliśmy, tak mi się wydaje, progres y, obrazu.
How's the painting coming along?
A few hours, like I said.
Kilka godzin to całkiem sporo czasu, to ja nie wiem, czy mamy tyle, żeby tutaj siedzieć tak po prostu.
Please, just a few.
Znaczy w zasadzie to, znając życie, to my w sumie mamy tyle czasu, tylko pytanie brzmi, jak to w grze rozwiązać, nie? E, ja nie jestem aniołem, o tym chyba rozmawialiśmy
Just so we're clear.
Not entirely.
już, nie?
I
Tak, poruszyliśmy tę kwestię już w poprzednim odcinku, więc sobie to szybko przeskipujemy.
I'll leave you alone now, Paula.
Niech sobie Paula maluje, a my tutaj się rozejrzymy, co my właściwie możemy tutaj zrobić.
Thank you. Just a few hours.
A co jak jej to kliknę?
Not while she's using it.
Okej, okay, to by było zabawne, gdybyśmy tak jej opuścili tą kurtynę ee, <laughs> na głowę, czy coś w ten deseń. Nie wiem, czy jest tutaj co, czy, nie wiem, czy mogę tu cokolwiek zrobić. Może sobie odejdę na bok i zadzwonię na przykład do Nozo? Zapytać, co u niego, co u Imani. Może właśnie by mi przekazał Imani na chwilę.
Yeah, Fia.
Mm,
Can I speak to Imani?
Sure. Patching you through.
You rang?
zdecydowanie. Otóż... E, Hmm, co chcę jej powiedzieć? Przemyślenia to raczej nie. To raczej my mamy przemyślenia tutaj w tej sytuacji. Liz i Art są twoimi pra, pra yy, dziadkami. Czyli też po prostu pradziadkami. Chyba po, po prostu pradziadkami.
Liz and Art are your great-grandparents.
So it would seem.
You didn't know about them.
If they were a painting, I could trace them back to the resin they made the paint from. But genealogy was never my thing.
Czy tam genealogia... Generalnie, jeśli oni są pradziadkami, to to nie jest aż tak strasznie do tyłu. Moi drodzy, czy wy kojarzycie swoich pradziadków? Ja kojarzę, może nie znałem wszystkich z nich, ale prababcie na przykład, dwie nawet prababcie bardzo dobrze kojarzę. Miałem je okazję poznać, więc nie wiem, może to tylko w sumie, może to są w sumie nieliczne sytuacje. Jak teraz nad tym myślę, a w zasadzie nie myślałem nad tym zbyt dużo, to nie wiem, ile osób tak naprawdę zna swoich pradziadków, a ile osób się tego, tego nie doczekało. W sensie przynajmniej w świadomy sposób, a nie kiedy się było niemowlęciem. No dobra. Eee, co myślisz o studiu Pi?
What do you think of Pi's studio?
It's fine. I just wish I could fight my own instincts.
Instincts?
As a curator, it's all wrong.
O, dlaczego? Źle składuje te obrazy? Układa je gdzieś tam pod ścianą, tak jak tutaj widzimy obok, zamiast przechowywać je w jakimś bezpieczniejszym miejscu? Pewnie o coś takiego chodzi.
The larger pieces should take up the same amount of wall as the smaller pieces to give each one an equal amount of attention.
E, no dobra, ale ty, Imani, mówisz w tym momencie o wystawie w galerii sztuki, a ona sobie to rozwiesiła w tym pomieszczeniu po prostu. To też miejsce, kurczę, jeżeli chodzi o w ogóle miejsce na wywieszanie takich obrazów, to ono jest zlimitowane. No przecież popatrzcie, tutaj jest kilka ścian zaledwie takich, na których można, czy wiadomo, kilka ścian, no jakby cztery ściany przynajmniej, nie? No, w sumie mogłoby być mniej, mogłoby być trzy, też można by z tego pokoju uklecić, ale chodzi mi o to, że nie ma tutaj tyle przestrzeni, żeby te obrazy jakoś niesamowicie tutaj, nie wiem, składować w nietypowy sposób. No, bądźmy poważni.
The more vibrant ones should be placed evenly throughout to catch your eye and entice you to move through the room bit by bit. And don't get me started on the frames, or lack thereof.
Z ramkami się już jestem trochę bardziej w stanie zgodzić, ale też umówmy się, tutaj maluję po prostu bardziej dla siebie. W ogóle to, jak teraz nad tym myślę, miałem okazję widzieć, podziwiać, jak wygląda malowanie tego typu obrazów w życiu rzeczywistym i w sumie nigdy nie myślałem o tym, żeby kupić jakąś ramkę na, na obrazy, a przecież to jest całkiem normalna rzecz. A jednak, nie wiem, uważam, że jest też coś ciekawego w wywieszaniu obrazów w ten sposób, bez ramki. To nie tak, że są one od razu gorsze z jakiegoś powodu. Kurczę, chociaż dobra rama też może dopełnić obrazu. No nie wiem, nie wiem.
Never meet your heroes.
Oj, Imani, ty jeszcze nie masz najgorzej, umówmy się.
You're not the first to say that.
Well, it's evergreen advice.
Dobra, czyli tutaj raczej nie to.
Talk soon, Imani.
Nic tutaj ciekawego nie...
Ciao.
Znaczy pogadaliśmy przez chwilę z Imani, spoko, ale to nie jest to, co... Co, kurczę, tutaj powinniśmy robić. Może powinniśmy wyjść stąd po prostu. Bo ona sobie maluje, a my może się zajmiemy czymś innym, tylko ja nie bardzo wiem, czym się w tym momencie mogę zająć. Tak naprawdę. Um, no dobra, w każdym razie wyjdziemy sobie do lobby.
Down we go.
Po prostu. Może coś się po drodze wydarzy nie, niesamowitego.
So, that was Pi Sycamore.
O, proszę bardzo. Człowiek o tym mówi i się od razu dzieją rzeczy.
That it was.
Jesteś pod wrażeniem czy rozczarowana? To jest podstawowe pytanie, no.
Impressed or disappointed?
I'm elated. I always knew that there was an explosion of feelings behind those brushstrokes. Trying to recreate your lost childhood? That's a well that can never be filled. But the trying, making the attempt, it can result in such tremendous works of beauty.
Hmm. Ona jest twoim przodkiem. Uratowaliśmy ją jako, jako dziecko. To jest dopiero do ciekawe do powiedzenia. Zróbmy to.
I saved her life when she was a little girl.
And she immortalized you as a reward.
My, czy, czy, czy Fia jest gdzieś na, na którymś z obrazów?
Pardon?
Deliverer of Innocence, the painting in Jackson's study. An angelic figure reaching out to a child on the ground.
A, no chyba że w taki sposób. Jako, jako faktycznie figura anielska została nasza bohaterka uwieczniona. No dobra, no jakby nie da się tego chyba rozpoznać na pierwszy rzut oka, porównując je do siebie, postać anioła z Fią, ale jednak no, ci co wiedzą, to wiedzą.
Oh my God.
<laughs> Reakcja nader adekwatna.
How's it feel to have sold for half a billion in a silent auction last year?
Ktoś ma teraz ją de facto na ścianie, najprawdopodobniej. Jakkolwiek to brzmi.
She's your great-great-grandmother.
That hasn't quite sunk in yet. Paula Cameron, she even shares my name. Do you think that explains why I was so drawn to her work?
Zaczęło mnie zastanawiać teraz, moi drodzy, czy to, co się odkryje w ten sposób, używając usług <clears throat> naszego, usług naszej firmy, w której pracuje nasza bohaterka Inozo, czy można potraktować rzeczy, które się dowiadują ludzie właśnie na podstawie tego typu skoków w przeszłość jako solidnych dowodów, żeby na przykład teraz Imani była w stanie podpisać Pi Sycamore jako Paula Cameron, faktycznie, nie wiem, na Wikipedii tych czasów, czy cokolwiek tam jest w słowniku, czy encyklopedii artystycznej, która pewnie i tak się zaraz zmieni z tytułu przetasowań czasu. Wiemy, że to się wszystko zmienia co pięć sekund. Nie zmienia to faktu, że jestem ciekawy, czy można technicznie i zgodnie z literą prawa, czy tam nauki wykorzystać tę wiedzę właśnie przeszłościową jako taką podstawę pod to, żeby, no wiecie, budować wiedzę już czasów ichniejszych. To jest, to jest to pytanie, które mam w tym momencie. Raczej nie dostaniemy odpowiedzi, na ten moment przynajmniej, no ale...
Is it possible somehow that I knew?
No dobra. Ale my właśnie, gdzie my się wybierzemy?
What you said to Pi before about fate and destiny not existing, do you really believe that?
Że przeznaczenie nie istnieje. Czy my w to wierzymy? No, biorąc pod uwagę ilość zmian, które się tutaj w czasie... W sumie to jest w ogóle ciekawy koncept filozoficzny do rozkminienia, no bo przeznaczenie, które, którym my wszyscy podążamy, powiedzmy, załóżmy przez chwilę, że przeznaczenie istnieje. No, no dobra, jak teraz o tym myślę, tą linię końcową można przestawiać w nieskończoność, nie? No bo ktoś mógłby powiedzieć, że moim przeznaczeniem jest zostać, nie wiem, prezydentem. Nie? No i ten ktoś zostaje prezydentem w życiu rzeczywistym i faktycznie był prezydentem, ale potem my się cofamy w czasie i uniemożliwiamy mu zwycięstwo w wyborach, na przykład, oczywiście, prezydenckich, no i teraz się okazuje, że on nie został prezydentem. No to co jego przeznaczeniem było zostać prezydentem, czy nie zostać? No ale znowuż można by stwierdzić, że ta linia przeznaczenia po prostu jest przesunięta. Tak naprawdę jego przeznaczeniem nie było zostać prezydentem, może było coś innego. A w związku z tym, czy tak naprawdę możemy mówić o jakimkolwiek sensownym przeznaczeniu, jako motywie, który, który możemy sobie wyznaczyć i uznać, że to jest nasze przeznaczenie? Nawet jeżeli istnieją jakieś wyrocznie, czy one są w stanie przejrzeć przez te kilkanaście tak naprawdę płaszczyzn, które blokują nas od faktycznej rzeczywistości. Ja tutaj zaczynam filozofować, bo jest późno w nocy, kiedy ja to nagrywam, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli tak stawiamy sprawę, to tak, nie ma, nie ma czegoś takiego jak przeznaczenie w tym momencie. Sami sobie wytyczamy los i kropka.
Yes, I meant it. Although not in the way you may think. There's only one power that decides what may or may not happen in the past, and that's our board of directors.
Okay, fair enough.
No tak, trochę smutna konstatacja, szczerze mówiąc, pomyśleć, że to Rada Nadzorcza decyduje o przeznaczeniu wszystkich ludzi.
But you saved her life. I discovered her paintings. She's my ancestor. And here we are together, connected.
No tylko, że to wszystko znowuż można podciągnąć pod kosmiczne, ale jednak zbiegi okoliczności.
Doesn't that imply some kind of, oh, I don't know.
Tym bardziej, że to, że akurat Fia jest w to wszystko zamieszana, jest no totalnie naturalne. No, jakby nie patrzeć, ona się szlaja, że tak powiem, brzydko po różnych przestrzeniach czasowych i uczestniczy w wielu różnych życiach, w których normalnie by nie miała do czynienia. Im więcej będzie miała zadań i misji i pracy do wykonania, tym więcej takich sytuacji się będzie działo, że kogoś będziemy kojarzyć, albo przynajmniej na kimś zostawimy jakiegoś rodzaju wrażenie, e, będąc w przeszłości.
Some kind of...
What?
Zniknęła? Co się, co się wydarzyło właśnie?
Imani? Some kind of what? Hello? Imani?
Nozo wchodzi za trzy, dwa, jeden.
Also, is Imani all right?
No, she's convulsing.
Oh shit, co się dzieje?
Convulsing?
Is it precursor syndrome?
Worse, she's paradoxing.
O, o, chyba ktoś się ma nie wydarzyć, że tak powiem. A to by oznaczało, jeżeli ona przechodzi przez jakiś paradoks, czyli znika na przykład, no bo to znaczyłoby, że coś się stanie zaraz z naszą szczęśliwą parką, wesołą parką, kurczę, małżeńską.
Something in her past has changed. She doesn't exist anymore.
Ale no dobra, ale co w związku z jakimiś z tymi strukturami bezpieczeństwa? Macie przecież budynek wyłączony ze zmian czasowych, macie te swoje ob-, obro-, ob-, obroże na rękach, obroże na rękach, jak to się nazywa? Nie naszyjnik, no nieważne, w każdym razie mają urządzenia pod to.
Is the P F E holding?
Yes, it's holding. Fia, what did you do?
W zasadzie to my nic nie zrobiliśmy. Znaczy spotkaliśmy się z Pi Sycamore. Znaczy wysłaliśmy też, jakby nie patrzeć, ziomków z knajpy gdzieś tam na spacer, nie? Co jeżeli zostali na przykład napadnięci podczas tego spaceru? Co jeśli coś się stało temu mężczyźnie? Co jeśli coś się stało tej kobiecie? No, ech, spokojnie.
Nozzle, calm down and help me.
I'm calm. I'm totally calm.
Nie brzmisz.
<sighs> I don't see how this could have happened. The monitor showed a straight line, solid as a rock, no ripples at all.
Okej. Żadnych zmian.
Then they just spiked.
Okej, czyli jednak były zmiany. No dobra, tylko później.
Caused this. Someone would have to veer off their timeline's path so rashly, so impulsively, that the monitor wouldn't have time to catch it.
No jak są ludzie pijani, to robią różne dziwne rzeczy nagle i niespodziewanie.
Rash and impulsive, huh?
Mhm.
Could this hypothetical someone or someones also be heavily intoxicated?
Yeah. Oh, blast it.
To wszystko jasne.
Arthur and Elizabeth Cameron, they're about to rob the Granite Gems jewelry shop.
Okej, no to jest jakiś pomysł na zapewnienie sobie bezpieczeństwa w przyszłości, obrabować sklep jubilerski. Fenomenalnie. Czy to się stało? Pewnie się spieprzyło wszystko i został, został Artur na przykład, albo ob-, obydwoje właściwie, czemu tylko Artur? Wtrąceni do więzienia? Coś ten deseń? Coś się wydarzy takiego? Albo po prostu zostaną postrzeleni w trakcie tego całego napadu. They what?
What?
Jest jedna sensowna odpowiedź w tej sytuacji.
They're going to get shot during the robbery.
O!
Pronounced dead at the scene.
Czyli postrzeleni. No, wszystko jasne.
You have thirty, no, twenty-nine minutes. Hurry.
Shit. No i mamy teraz ratować ich. Tam, mamy ich ratować z napadu na jubilera. Przecież nas nie posłuchają, jak są pijani tak bardzo, jak oni są, a nasza Fia się nie śpieszy za bardzo. To nie jest bieg, ani nic takiego. E, Granted Gems, tak? Tam się wybrali, tak było powiedziane.
Ziomki, to jest bardzo zły pomysł, co chcecie zrobić.
These shoes are not made for running, but I made it. There they are, alive. Stand by.
Darn tootin'.
But we gotta play this smart.
And simple.
Okej, nie wiem, damy im chwilę pogadać.
You don't want to overthink it.
Goes without saying. You can't be smart when you're thinking too much.
In and out. Easy as duck soup.
Yeah, we do this right, we won't even have to burn powder.
Your uncle would have been so proud.
Darn straight, this kind of thing is, what do you call it? Natural to me. Surprised we didn't try this before now.
Okej. Napady na jubilera są naturalne?
Other chumps loot a joint for no reason. But us, we got a reason.
The best reason, the moral high ground is on our side.
Nie, nie, to wcale nieprawda.
Darn tootin'.
Dobra, to chyba się już z- z- zapętli w tym
Do this smart.
And sim.
momencie. Okej.
Arthur? Elizabeth?
Arthur, Elizabeth, słuchajcie, jesteście nienormalni?
Hey, look who it is.
Funny how we keep running into each other.
Tak, jest to mega zabawne, mega.
Funny.
You doing okay? You look a little out of breath there.
Tak, tak to jest wśród świata demonów. Cały czas gdzieś się biega. Eee, wiem, co zamierzacie zrobić.
I know what you're about to do.
What do you mean? <laughs>
You are about to rob this shop, aren't you?
What makes you think that?
Oh, what's the harm in her knowing? It was her idea.
Nie, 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 przepraszam cię bardzo, Arthur, to nie była, no, to nie był nasz pomysł. W żadnym wypadku my zasugerowaliśmy pomyślenie o przyszłości.
My idea?
Yeah, don't you remember? You said we need to think about our future.
And make sure this little one is provided for.
So that's what we're doing.
O Boże.
Once we pull this job, we're set forever.
W pewien sposób tak. <laughs> Strasznie mnie kusi wybranie tej opcji you idiot w tym momencie. Eee, nie to miałem na myśli.
This isn't what I meant at all.
Seemed pretty clear to me.
Me too.
Przynajmniej, <laughs> przynajmniej obrabowaliście cokolwiek wcześniej?
Have you ever robbed anything before?
Not as such, no.
But you gotta start someplace.
Niekoniecznie. W tym przypadku nie, nie trzeba zaczynać gdziekolwiek. Można nie zaczynać.
And this is the place you choose to do it.
Look, my daddy owned this joint. I know the whole layout of the place. Alarms, locks, combinations, everything.
See? My girl's got it covered. It'll be so easy you can tag along, see how it's done.
Tag along.
Pewnie skorzystamy jeszcze z tej opcji, znając życie, bo ich powstrzymać przed zrobieniem czegoś, co sobie wymyślili, to jest jakaś po prostu absolutnie niewykonalna rzecz.
Sure, why not? The more the merrier.
What do you say? You want in?
A, co by powiedział twój ojciec? Nie, to ją nie przekona. Co by powiedziała twoja matka, Artur?
What would your mother say if she knew about this, Arthur?
Chociaż w sumie jego matka była bardzo taka... Musi się wyszumieć, kinda type.
My mom? Well, she'd join us if she could. Maybe she'll paint a picture commemorating our daring escape.
Niesamowite.
Maybe we'll set her up in a proper gallery. One with fancy windows and stuff.
Well, you know my mom. Even if we did, she'd just go back to that dingy shoebox on Thompson.
Yeah, probably.
No, z, jakby z konieczności wybiorę to, co by twój ojciec powiedział, Liz.
What would your father say, Liz?
Ale wiem, że tutaj nic nie wskuramy.
Who cares what that old man thinks?
No właśnie.
And your mother?
She doesn't think at all. She's dead. My mama did all the right things her whole life. And what did it get her? A husband who worked too much, and then an early grave.
Shit, <laughs> że tak powiem. Jak tak mówisz, no to aż w pewien sposób zaczynam rozumieć, czemu taka impulsywna jest ta kobieta. Jak tak właśnie mówi.
That ain't happening to me.
Jeżeli taki miała wzorzec, na zasadzie widziała, co się dzieje z jej matką, że się przepracowuje i tak dalej i nic z tego nie ma.
Me, Artie, we're gonna enjoy life, no matter what. I'm gonna teach this one to do the same.
Ja po prostu patrzę, ile ona pije i mam takie wrażenie, że to jest w ogóle jakiś sukces, że w, nawet w oryginalnej linii czasu im się udało mieć to dziecko i w ogóle. Nie, nie da się was przekonać, co?
You are determined, aren't you?
Like you said, it's our future.
You won't reconsider at all.
Why should we? You see an opportunity, you grab it.
These weapons fell into our lap. Then we met you.
Hmm.
It's like fate is telling us we need to do this.
Fate. Right.
Znowu. Mamy, no, fajne, I mean, to jest jedna opcja, co?
Fine. I'm in.
No, obrabujemy sobie sklep jubilerski. Kilka... Ile? Dziesiąt lat w przeszłości?
Fia?
Nawet Nozo ma takie... Czy ciebie do reszty nie wiesz?
They aren't going to listen to reason, Nozzo. The least I can do is make sure they survive.
For real?
Yes. For real. What could possibly go wrong?
No, to, to, to ten uśmiech, który ona w tym momencie ma na twarzy, mówi wszystko, co musicie wiedzieć, moi drodzy.
I'm liking this broad more and more.
Me too. Just give word when you're ready.
Hot dog, we're really doing this.
Ale let's take a moment może, zanim zastanówmy się nad wszystkim, co robimy i jak.
Consider our plan.
Byłoby śmiesznie w ogóle, gdyby się okazało, że w tym sklepie e, koleś stoi za drzwiami i słucha całej tej rozmowy.
Sure, fine. But her...
Yeah, I want to get in there.
Anyway, you were saying.
Oh, right. And simple.
A, okej, oni wracają do rozmowy. A my się tutaj rozejrzyjmy, czy coś...
Same.
You can't be
Czy coś możemy zrobić tutaj?
In and out.
Samochodzik, studzienka, pistolet.
Yeah. Do this right. You won't even
Niespecjalnie z nim możemy chyba cokolwiek zrobić.
Your uncle would have been so proud.
A jakbyśmy tam po prostu sami weszli?
Darn straight. You want to case the joint? Smart.
<laughs> Powiedzmy, że o to chodziło.
Yeah, Daddy always he'd catch wise if I was snooping around.
On nas też zna przecież już tak naprawdę. No ale dobra. A tu, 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 tu. Wszystko spoko. Nic tutaj nie robię. Tu jest termostat. Może...
Not while the owner is watching.
Hmm, shit. Może dam mu dużo pieniędzy, żeby sobie poszedł stąd znowu? Właściwie w ogóle jakbyśmy mu dali dużo pieniędzy. Przecież mamy, mamy ten. Mamy całą masę pieniędzy. Gdybyśmy zrobili tak, że zainscenizujemy cały ten napad za, to, za te pieniądze, to by było super, nie? Jakby...
I'm not giving him any more. The brass would go spare. And besides, I don't want to.
No dobra, mój plan był moim zdaniem nie najgorszy, ale dobra. Co to była za lupa przez chwilę? A tutaj po prostu jest lupa, kiedy się e, najeżdża na jakieś elementy. Zapomniałem, myślałem, że można coś jeszcze przybliżyć. Są różne te kryształy, diamenty, mikroskop.
A microscope? What's he doing with that?
Co robisz z mikroskopem, ziomek?
Hello again.
Oh, hey, it's you. Did you find that artist you were looking for?
We did indeed. Thank you.
Ain't nothing. So I guess you don't need to use the back room again?
No, I'm afraid.
Okay, let me know what I can help you with.
Hmm, ja nie wydaje mi się, że jak mu powiemy, to, że zaraz go obrabują, to to jest dobry pomysł. Jakbyśmy mogli powiedzieć to, co ja zaplanowałem wcześniej, to byłby dobry pomysł. Eee, po co ci ten mikroskop?
I couldn't help but notice that microscope behind you.
<laughs> Zacznijmy od tego.
Oh, yeah?
What's it for?
Assessment, mainly. Some folks want to sell something. I use it to determine if it's genuine.
So you buy jewellery as well as sell it?
Sure. You got something? I'd be happy to take a look.
Um, nie. A po co mielibyśmy w ogóle dawać ci... W sensie, czy to ma jakiś sens? Czy to jest dla nas pomocne?
So if I wanted to sell a piece of jewellery, you could assess its value for me.
Sure.
Using that microscope.
Common tool of the trade, lady.
Thank you. I'll keep that in mind.
Brzmi, jakby oni nam chcieli wcisnąć ten mikroskop w ręce. W sensie jakby, jakby gra mówiła, mówiła nam, hej, ten mikroskop jest ważny. Nie wiem dlaczego, co prawda, ale to miejsce jest bezpieczne?
So, this guy no weaknesses you're aware of?
To jest wcale niepodejrzane pytanie, by the way.
Just why do you want to know?
Nie, dokładnie.
No reason at all.
Nie, nie możemy mu tego powiedzieć. Wiem, że mamy taką opcję, to się skończy źle. Dzięki za twój czas.
Well, I'd best be off.
Just give a whistle if you need help with anything.
Po co nam ten, po co nam ten mikroskop? Co, co on może zrobić? A mogę pójść do tyłu?
I don't need to enter the back room again.
Nie. Okej, nie możemy pójść do tyłu.
We have what we need.
Zastanawiam się, po co mi ten mikroskop? Nie mamy żadnej biżuterii, którą moglibyśmy zasesować w ten sposób.
Darn straight.
No chyba, że oni mają jakąś biżuterię, ale po, po co?
This kind of thing is, what do you call it? Natural.
Po co my to robimy?
Surprised I didn't try this before.
Now.
That's
Arthur? Elizabeth?
Yeah.
A mamy nawet taką opcję, po, ale tylko ja wciąż nie rozumiem po co.
I need a piece of jewellery.
You need a what?
Anything will do. Do either of you have one?
I mean, there's my wedding ring.
Don't you dare.
<laughs> Jak się przejął. Rozumiem absolutnie.
What do you need it for anyway?
Just trust me. I will give it back, I promise.
Well, what do you think, Artie?
I don't like it. What if she loses it?
We'll just grab a bigger one when we're inside.
Trochę niemiłe i smutne, szczerze mówiąc, podejście do sprawy.
Huh. Put it like that, why not?
Ale jak mu nie przeszkadza, to w sumie co za problem.
Here you go.
Thanks.
Okej, e,
Let's take a...
Sure.
Yeah.
czyli mamy, mamy ten pierścionek.
Anyway,
That's because he didn't have me.
Nie mam bladego pojęcia, dokąd nas to prowadzi,
Yeah, Danny knows me.
ale mamy ten pierścionek. Może on pójdzie na zaplecze po sprawdzeniu go w pierwszej chwili i to nam da szansę na spokojne obrabowanie tego miejsca, nie wiem, ale może?
Hello.
Can I help you with any?
Eee, assessing.
So, if I wanted to sell a piece of jewelry, use it...
Sure. Come and
Dobra, wiem, co zrobiłem nie tak.
Thank you.
Eee, thanks for your time.
just...
Trzeba go wyciągnąć tutaj z ekwipunku dokładnie. Lśniący pierścionek zaręczynowy. Eee, nie chcesz wiedzieć, w jaki sposób Artur go zdobył. Może go po prostu kupił, kto wie.
I have this ring. Could you look up how much it's worth?
Let me guess. Your fella swears on a stack of Bibles that he spent three months' salary on it.
Nie, ale no, na potrzeby tej sytuacji.
Something like that.
Well, give me a minute, I'll look it up.
I go tak teraz PUM! O Jezu, to by było, to by było straszne, gdybyśmy to zrobili.
I shouldn't disturb him now.
Okej, ale zajęliśmy się tym.
Well, good news. Looks like your groom-to-be paid around seven hundred for that ring, assuming he didn't get ripped off.
Ah, thank you. What a relief.
Here's your ring back.
Cheers.
And if things don't work out, just let me know. I'll buy it from you.
I will keep that in mind.
Um, I co nam to dało? Co nam cała ta sytuacja dała? Dowiedzieliśmy się, ile on... Ile on tak naprawdę jest warty, ale nie do końca wiem, co nam to daje na przyszłość, że tak powiem, moi drodzy. Może teraz możemy coś z tym faktem zrobić, ale co tak naprawdę? To będziemy odkrywać, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzięki śliczne za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście razem ze mną i że się dobrze będziecie bawić w kolejnym odcinku, który już niedługo się pojawi na kanale. Zachęcam was do subskrypcji i trzymajcie się ciepło. Hej!